Cześć, z tej strony mówi do Was O'Connell i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka AQQ Newsroom. Dzisiaj pojawiła się nowa wersja stabilna naszego komunikatora o numerze 2.4.6.10. Na wstępie jednak muszę zaznaczyć, że wydaje mi się, iż będzie to jeden z najkrótszych newsroomów w historii. Wynika to z faktu, iż w obecnej wersji nie wprowadziliśmy żadnych większych zmian w funkcjonalności komunikatora, które mógłbym Wam tutaj pokazać, a skupiliśmy się raczej na poprawie tego, co już zostało wdrożone, co wymagało modyfikacji lub naprawy. Takich zmian lub poprawek naliczyłem około 100 pomiędzy tą wersją stabilną a wersją stabilną poprzednią. To bardzo wiele. Nie ma więc sensu Was nimi wszystkimi zadręczać. Wspomnę tylko o dwóch, trzech rzeczach, które wymagają jakiegoś specjalnego wyjaśnienia. Pierwszą taką rzeczą, o której chciałem Wam wspomnieć, to system kolorowania kompozycji. Pokazywałem go już w poprzednim newsroomie, jednak o ile dobrze pamiętacie, nie działał on jeszcze w pełni sprawnie. Tym razem działa on już prawie w pełni sprawnie. Zobaczmy. Jak widzicie, już naprawdę 90% rzeczy jest poprawnie kolorowana. To, co zostaje do zrobienia, czyli środek tego okna, paski i niektóre inne elementy, leżą już w gestii kompozycji wizualnej. Kompozycja standard oraz prostandard nie są jeszcze do tego systemu przystosowane. Będziemy wykonywać nowe ich wersje niebawem, także czekajcie cierpliwie na nie. I gdy już one się pojawią, to będziecie mogli zmieniać ich barwę oraz nasycenie naprawdę dowolnie, według własnego widzimisię. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby wasze kompozycje ulubione również mogły z tego systemu korzystać. Ten system jest już gotowy i działa. Niedługo zostanie przedstawiona nowa wersja kompozycji Silver Light, która będzie z tego systemu w pełni korzystała. No i wtedy zobaczycie, jak to naprawdę fajnie działa i wygląda. Ale boom na takie kompozycje wykorzystujące ten system kolorowania myślę, że nastąpi dopiero, gdy przygotujemy wersję Standard i ProStandard, które z tego systemu korzystać będą, żeby było coś na wzór, prawda? W każdym razie musiałem to pokazać, bo to jest naprawdę fajna funkcja i krok po kroku zbliżamy się do naszego celu, jakim jest całkowita zmiana kolorystyki kompozycji przy pomocy tych dwóch suwaków. Ok, to tyle jeśli chodzi o ten system koloryzacji. Przejdźmy do kolejnej rzeczy, o której dzisiaj chciałem Wam jeszcze wspomnieć.
W tej wersji stabilnej zaszło naprawdę wiele zmian, jeśli chodzi o obsługę konta facebookowego przez AQQ. Poprawiliśmy szereg błędów, na przykład brak polskich znaków, zablokowaliśmy też szereg opcji, które po prostu w tej sieci nie działają. Nie było się też można w ogóle zalogować, jeżeli autoryzowaliśmy się przy pomocy kodu SMS. Te wszystkie zmiany wymogły też połączenie nowego typu z siecią facebookową, dlatego przy pierwszym zalogowaniu, przy użyciu tej wersji stabilnej, będziecie poproszeni o reautoryzację się w serwisie Facebook. Zrobię to razem z Wami. Tak, ok, kod. Zaznaczymy to, zaloguj się. I voilà, dopiero teraz możemy się z Facebookiem połączyć. Ok. Niestety ta reautoryzacja jest naprawdę wymagana. Musieliśmy zmienić sposób logowania się do tej sieci, no i dostosować to logowanie do nowych standardów. Dlatego też będziecie musieli reautoryzować się, podając login i hasło jeszcze raz. Sorry za to, ale jest to wymagane. Jak wspomniałem, nie mam zbyt wiele do pokazania, więc będę już powoli kończył. Tych poprawek, jakie zaszły pomiędzy tą wersją stabilną a poprzednią, jest naprawdę wiele. Na przykład poprawiliśmy wysłanie SMS-ów do plusa. Te wysłanie SMS-ów dotychczas działało tak sobie, ponieważ token trzeba było nieraz pisać po 10 razy. Poprawiliśmy ten problem. Dodaliśmy też na przykład, o tym mógłbym wspomnieć w zasadzie, ale od razu mówię, że jest to opcja tylko dla zaawansowanych użytkowników. Tutaj jest opcja renderowania grafiki przy pomocy procesora GPU. Taka dziwna opcja, ale o co tutaj chodzi? Jeżeli korzystacie z jakiejś kompozycji wizualnej, która dużo wymaga od waszego komputera, nieraz są takie, czytaj na przykład kompozycja Silverlight, no cóż, wówczas można zaznaczyć tą opcję, ale ostrożnie. Ona sprawi, że część tego obciążenia, które zazwyczaj leci na procesor, będzie rozłożona pomiędzy procesor a procesor graficzny waszej karty graficznej i wówczas zużycie procesora powinno znacznie spaść, znacznie, naprawdę znacznie, a samo renderowanie na przykład okna głównego powinno działać dużo szybciej. Jest coś za coś. Na niektórych kartach graficznych można uzyskać odwrotny efekt. Jeżeli karta jest na przykład wolniejsza od procesora, no to wówczas rzecz jasna bywa tak. Na starszych maszynach to zaznaczenie tej opcji nic nikomu nie da. Może też być tak, że będą jakieś problemy w odrysowywaniu okien lub jakieś inne rzeczy, które będą się dziać, jakieś artefakty w oknie rozmowy i tym podobne.
To naprawdę zależy od driverów i karty graficznej, więc każdy, kto zdecyduje się zaznaczyć tą opcję, powinien popróbować, posiedzieć troszeczkę na niej i zobaczyć, czy jest lepiej, czy jest gorzej. Jeżeli jest lepiej i nic mu nie przeszkadza, może zostawić ją włączoną. Jeżeli jest inaczej, trzeba tą opcję odznaczyć. Dobrze, nie będę już dłużej przedłużał. Zapraszam Was do oglądania przyszłych odcinków AQQ Newsroom, a tymczasem żegnam się z Wami, mówił do Was Okonel, trzymajcie się, hej!